Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na live z cyklu Psychologia we wnętrzach. Ja się nazywam Ania Gacka i opowiadam wnętrza językiem psychologii. I dzisiaj chcę z Wami porozmawiać, chcę Wam opowiedzieć o tym, jak łączyć kolory i podzielę się z Wami taką jedną zasadą, która, mam nadzieję, wielu z Wam ułatwi kolorystyczne wybory i ułatwi e, sposób, w jaki właśnie będziecie po barwy sięgać i je ze sobą e, łączyć. Tytułem wstępu chcę powiedzieć, że to jest pierwszy live tutaj po bardzo długiej e, przerwie, ale chciałabym do tych live'ów wrócić i chciałabym się z Wami umówić, że one będą się odbywały w piątki o godzinie jedenastej. I będą to takie, <clears throat> nie chcę powiedzieć mini wykłady, ale może dla kogoś, kto z tym tematem styka się po raz pierwszy, takie mini szkolenia, na które będę Was zapraszać. Zaprosiłam Was też do tego, żebyście zdecydowały, zdecydowali, jaki ma być tytuł tego naszego spotkania. No i dwa tematy wzbudziły Wasze szczególne zainteresowanie. Jeden to był właśnie ten, który wygrał, o łączeniu kolorów, a drugi to był temat o szarości we wnętrzach. Ilekroć opowiadam o szarości, albo publikuję jakiś post o szarościach, albo tutaj na Instagramie, albo na blogu, to jest to temat, który wzbudza wiele sensacji. Więc do tego tematu szarości również tutaj na którymś z kolejnych live'ów, nie wiem czy za tydzień być może, ale na którymś z kolejnych live'ów na pewno wrócimy. A dzisiaj o tym, jak łączyć kolory. Oczywiście nie wyczerpię tutaj całego tematu, bo na ten temat można by nakręcić i całe szkolenie. Natomiast chcę Wam opowiedzieć o moim podejściu i o pewnym systemie i o pewnej teorii, którą niestety nie ja wymyśliłam, a chciałabym, która może być pomocna szczególnie takim osobom, które szukają jakichś takich logicznych zasad, które mogą im ułatwić albo urządzanie swojego własnego mieszkania, swojego własnego wnętrza, albo też pracę, bo wiem, że są tutaj też osoby, które zajmują się projektowaniem wnętrz profesjonalnie, albo jako architektki, albo jako projektantki, albo homestagerki czy dekoratorki. No i niezależnie od tego, co robimy, czy dla siebie, czy dla kogoś, to ten kolor w naszym życiu jest obecny i wnosi on z psychologicznego punktu widzenia do naszego wnętrza emocje. I jest to kluczowy element, który pozwala budować nastroje.
Więc koloru we wnętrzu w żaden sposób nie unikniemy, jest on energią, energią widzialną, więc nie ma czegoś takiego jak wnętrze bez koloru, bo wszystko, co nas otacza, odbija światło, pochłania światło, więc daje kolor i sprawia, że jesteśmy w kolorowym otoczeniu. Natomiast to od nas zależy, jaki nastrój w danym pomieszczeniu czy w naszym domu będziemy chcieli zbudować i po jakie barwy oraz inne elementy stylu sięgniemy, żeby właśnie taki, a nie inny efekt uzyskać. No i em, zaczynając od y, koloru, to chcę się z Wami podzielić taką, takim systemem, który został stworzony przez Angelę Wright. On został szczegółowo przez nią opisany, zostały też przytoczone badania, które na potwierdzenie tej swojej teorii przeprowadziła. No i generalnie jest to taki system, z którym być może już się gdzieś zetknęłaś, bo jest on szeroko stosowany nie tylko we wnętrzach, ale przede wszystkim w modzie albo w brandingu, przy dobieraniu właśnie barw, takich, które oddają pewne jakości, które oddają pewne znaczenia, ale też są ze sobą zharmonizowane. Bo łączenie kolorów i to pytanie związane z tym, jak łączyć kolory, jak dobierać kolory, co do siebie pasuje, co do siebie nie pasuje, tak naprawdę sprowadza się do jednej kwestii. Co zrobić, żeby paleta kolorystyczna była paletą zharmonizowaną? Czyli żeby te barwy, które dobieramy, one były dobrane do siebie w taki sposób, żeby nie pojawiały się takie kolorystyczne zgrzyty. No i tutaj część z Was pewnie ma wyczucie, ma intuicję i robicie to w sposób taki nieuświadomiony, ale są osoby, którym brakuje jakichś takich wytycznych, które mogłyby ten proces ułatwić. No i zgodnie z tą teorią, o której chcę Wam opowiedzieć, to, co wprowadza harmonię w palecie kolorystycznej barw wnętrza, a właściwie całej przestrzeni, bo jeżeli projektujemy dom, to nadaje to harmonię wszystkim pomieszczeniom, które dzięki temu są taką jedną kolorystyczną, stylistyczną całością. To, co nadaje i co łączy te kolory we wnętrzu, jest to wspólny ton. Więc pytanie o to, ile kolorów można zastosować we wnętrzu, to ja zawsze na to pytanie odpowiadam, ile Ci się podoba, <laughs> natomiast pod jednym warunkiem, że one będą miały pewien wspólny mianownik. I tym wspólnym mianownikiem jest właśnie przynależność do tej samej rodziny tonalnej. Co to oznacza? Oznacza to, że barwy możemy podzielić na cztery sezony, tak jak cztery pory roku. No i z tym podejściem pewnie gdzieś tam w stylistyce, w modzie, w designie się spotkałaś.
I, te, i każda barwa, każdy kolor, z którym mamy do czynienia, odmienia się przez te cztery tony. Czasami mówimy, że kolory są zimne, kolory są ciepłe, no i zgodnie z teorią barw, tak, mo- możemy je podzielić. Natomiast tutaj spotykamy się z takim podejściem, że każda barwa może być albo ciepła, albo zimna, albo czysta, albo przybrudzona, nazwijmy to, czyli, <laughs> czyli nieczysta, czyli będzie miała w sobie domieszkę na przykład e, szarości. I zgodnie z takim podziałem właśnie na to, czy kolor jest czysty, czy przybrudzony, czy jest ciepły, czy jest zimny, możemy podzielić barwy na takie cztery rodziny tonalne, nazwane zgodnie z tym, jak nazywają się pory roku, czyli wiosna, lato, jesień, zima. Ale to nie wszystko. To, co jest jeszcze ciekawsze i co mnie jako psycholożkę w tym szczególnie interesuje, to to, że oprócz tego, że mamy cztery rodziny tonalne koloru, czy te cztery sezony, możesz to sobie nazywać tak, jak Ci jest wygodniej, to mamy też cztery typy osobowości, takie podstawowe. I każda z nas ma taki jeden wiodący typ osobowości. Temu się teraz przyglądać tutaj nie będziemy, bo to jest, o tym opowiadam na przykład w kursie Psychologia w projektowaniu wnętrz. Natomiast to, co chcę powiedzieć, to to, że każdy z tych typów osobowości w sposób naturalny wybierze jedną z czterech rodzin tonalnych. I tak jak w modzie te kolory, barwy naszych, naszego ubioru dobieramy pod kolor naszej skóry, tak, czy tam jesteśmy typem ciepłym, zimnym, pewnie się z tym spotkałyście, no to tutaj w przypadku wnętrz nie dobieramy <laughs> koloru wnętrza pod kolor naszej skóry, chociaż może gdzieś tam też by się takie podejścia znalazły, ale dobieramy ton wnętrza, nastrój wnętrza, kolorystykę wnętrza do odcieni naszego charakteru. No i teraz każda z tych czterech rodzin tonalnych czymś się charakteryzuje i poza kolorem, poza tonem koloru, ja zaraz Wam też to opowiem na, na przykładzie, poza tonem koloru e, związane są z nią także preferowane przez daną osobowość kształty, preferowany nastrój wnętrza, preferowany design, e, preferowane tekstury, także Ta, to podejście, ten, ta teoria, ten framework, tak można powiedzieć, ułatwia sprawę i ułatwia nie tylko zharmonizowanie kolorów, ale ułatwia także w ogóle zharmonizowanie e, stylu całego domu czy całego wnętrza.
Więc wracając do głównego pytania, jak łączyć ze sobą kolory, to to, do czego ja zachęcam w pierwszej kolejności, jeżeli ktoś się uczy takiego właśnie tworzenia harmonijnych wnętrz, to decydujemy, w jakiej rodzinie tonalnej, do jakiej rodziny tonalnej będą należały kolory, którymi się w naszym domu czy w projektowanej przestrzeni chcemy posłużyć. A później dopiero decydujemy, jakie barwy wybierzemy do tej układanki, na przykład w jakich barwach urządzimy sypialnię, żeby ona wprawiała użytkowników w taki, a nie inny nastrój i powodowała, że w tym wnętrzu będą zachowywali się w taki, a nie inny sposób, bo na tym polega projektowanie w oparciu o zasady psychologii. Czyli nie myślimy w pierwszej kolejności o tym, jak wnętrze ma wyglądać, ale kto je będzie użytkował, co tam będzie robił, jak chce się w tym czasie czuć i jakie otoczenie będzie danej osobie w tym sprzyjało. Natomiast ten parasol, który roztaczamy nad kolorem i który sprawi, że barwy nie będą ze sobą zgrzytały, niezależnie od tego, jakie my tam dla, ka- dla każdego pomieszczenia już je wybierzemy, to będzie właśnie określenie dla nich wspólnego tonu. Czy te zasady można łamać? Oczywiście wszystkie zasady można łamać, ale jak to wczoraj ładnie usłyszałam w jednym podcaście, żeby zasady łamać, to trzeba sobie na to zasłużyć, a żeby sobie na to zasłużyć, to trzeba najpierw poznać podstawy. Więc jak już nauczymy się tworzyć takie palety, które są zharmonizowane, to później można eksperymentować, coś się takiego wydarzy, jak dodam coś, co jest z innej rodziny tonalnej, czy to będzie ok, czy to nie będzie ok. Mm, więc yy, też jest to dopuszczalne, ale takie podstawowe założenie jest takie, że jeżeli chcemy, żeby we wnętrzu panowała harmonia, a tej harmonii my we wnętrzach i w ogóle w naszym <laughs> życiu bardzo potrzebujemy i żeby nic nam w tym otoczeniu nie zgrzytało, to yy, dobrze byłoby wiedzieć, dla kogo projektujemy, jaka jest osobowość właścicieli danego wnętrza albo moja własna, jeżeli projektuję wnętrze dla siebie. No i później te wybory kolorystyczne, stylistyczne są kierowane właśnie tym, dla kogo to wnętrze urządzamy. No i teraz zobaczcie, o czym, o czym ja mówię. Jak ktoś tutaj ze mną jest od jakiegoś czasu i bywał na moich live'ach, które się tutaj kiedyś odbywały, to może pamiętacie te piękne karty Pantona, którymi tutaj zazwyczaj wymachiwałam. No i wczoraj wieczorową porą po szkoleniu, które prowadziłam, też wyciągnęłam <laughs> moje pudełko magiczne z kolorami. No i o, o czym ja tutaj w ogóle mówię? Co, co, na czym polega ta harmonia, na czym polega ta dysharmonia? Tutaj mamy karteczki w kolorze żółtym, czyli jest to barwa żółta. Czy one do siebie pasują? No nie pasują do siebie. Może komuś pasują, <laughs> ale ja Wam, ja Wam mówię, że one nie pasują, bo każda z nich jest w innym tonie. Więc takie zasady, którymi gdzieś tam nas częstuje czasami też internet, że jak chcesz, żeby wszystko się pasowało, to wybierz jeden kolor i różne jego odcienie. Dla osób, które do końca nie potrafią tego zgłębić, może to być nie do końca zrozumiałe, bo tutaj mamy, można by powiedzieć, jeden kolor i różne jego odcienie. Czy one ze sobą zagrają w jednym wnętrzu i czy stworzą spójne, harmonijne otoczenie? Otóż nie stworzą, bo każda z nich, no tutaj widzę, że mi się to tak jakoś ładnie rozmywa, każda z nich należy do innej rodziny tonalnej. Tutaj mamy piękny, ciepły, czysty kolor żółty, który należy do palety wiosennej. Tutaj te kolory, nie wiem, czy one tak będą dobrze oddane akurat na Instagramie. Natomiast ponieważ teraz mamy wiosnę, no to na przykład wiosenna rodzina tonalna to jest rodzina, w której barwy są czyste, które nie mają żadnej domieszki szarości i szarość też we wnętrzach urządzonych w tonacji wiosny nie ma przez to prawa zaistnieć, bo szarość nijak z taką barwą się nie łączy. Bardzo często spotykam się z projektami, szczególnie pokoi młodzieżowych, jest połączony taki piękny, czyściutki żółty z szarym. No i to już nie jest paleta, która jest zharmonizowana, chyba że ten szary też tam będzie w sobie miał jakieś domieszki, ale to już jest wyższa szkoła jazdy. Natomiast paleta wiosenna, jak się przyjrzymy temu, co jest za oknem, bo natura się nie myli i jeżeli chcecie tak jakby poznać te sezony, to oczywiście można się tego nauczyć, ale warto zacząć od obserwowania tego, co się dzieje w przyrodzie, bo w naturze wszystkie kolory zawsze do siebie pasują, <laughs> tam nie ma pomyłek. Jeżeli jest wiosna, to jest wiosna i tak samo o tym myślimy. Jeżeli we wnętrzu ma być klimat wiosenny, a klimat wiosenny jest radosny, pogodny, pełen powietrza, świeżości, rozkwitu, radości i zabawy, no to nie ma tam miejsca na tony jesienne, albo tony zimowe, albo letnie, bo one mają całkowicie inny wydźwięk i są całkowicie dla kogoś innego. Więc jak pójdziecie dzisiaj na spacer albo w weekend, to poprzyglądajcie się tym pięknym, rozkwitającym dopiero co roślinom wiosennym i zobaczycie, że one są świeże, że są czyste, że kolory są jeszcze niczym nie przybrudzone, bo słońce nie zdążyło ich jeszcze przypalić, tak jak to się będzie działo w przypadku tonacji letnich. I są to kolory ciepłe. Czyli paleta wiosenna i paleta jesienna to są palety ciepłe, z tym, że Wiosna jest czysta, a jesień jest muted, jak to się ładnie mówi po angielsku, ona już czysta nie jest. I, a na przykład dla przykładu paleta letnia jest taka już troszeczkę ostudzona, bo takie są też letnie klimaciki. Wbrew pozorom lato nie jest porą ciepłą, tylko zimną dla osobowości, które są wycofane, dobrze ułożone i preferują takie bardziej właśnie ułożone, zdystansowane podejście do życia. No a zima to jest zima wyrazista, wyrazista gwiazda, kolory czyste, nasycone i niezmącone też żadną inną barwą. Więc podsumowując, jeżeli chcemy, żeby barwy palety kolorystycznej, którą tworzymy, były ze sobą zharmonizowane, to zastanawiamy się, jaki ma być, jaki ma być ton tych barw i sprawdzamy, czy one wszystkie są w tym samym tonie, czyli czy są to tony wiosenne, letnie, zimowe czy jesienne. Żeby to zrobić, no trzeba tą teorię głębiej poznać, trzeba się nad tym zastanowić albo zacząć obserwować, jak zmienia się, jak zmieniają się sezony wokół nas, jak zmieniają się barwy, właśnie jakie one są. I pamiętajcie o tym, że jak pomieszamy wiosnę na przykład z jesienią, no to nastąpi zgrzyt. To tak jakbyście wyobraziły sobie piękny ogród, w którym są dopiero co rozkwitnięte, świeżutkie, w pięknych kolorach tulipany i żonkile, a nad nimi stały dęby, z których właśnie spadają brunatno, czerwono, pomarańczowo, zgniło zielone liście. Nie ma takiej opcji, żeby te dwie kolorystyki w jednym y, krajobrazie ze sobą zagrały i tak samo nie zagrają one w krajobrazie jakiegokolwiek e, wnętrza. Więc jeżeli szukacie jakiejś podpowiedzi, jakiegoś systemu, jakiejś reguł, jakichś zasad, jakiejś struktury, to ta teoria, o której mówię, bardzo te tematy porządkuje i jest taka mm, obrazowa, myślę sobie, i ułatwia sprawę, jeżeli ktoś nie ma takiego wyczucia albo chce to swoje wyczucie jeszcze bardziej e, podkręcić. I teraz, bo nie wiem, czy to tak wyraźnie zaakcentowałam, w każdej rodzinie tonalnej znajdują się wszystkie kolory. Czyli żółty jest w każdej rodzinie tonalnej, czerwony, niebieski, zielony, pomarańczowy, fioletowy. Co do kolorów achromatycznych, to już sprawa tutaj ma się troszeczkę inaczej. Tak jak powiedziałam Wam, na przykład we wiośnie nie ma przestrzeni na szarości, a czerń istnieje tylko w jednej rodzinie tonalnej, więc to też warto wiedzieć, co, <laughs> co z którą rodziną tonalną współgra, a co nie będzie z nią um, współgrało.
Ok, słuchajcie, to z mojej strony tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to można jeszcze w komentarzach zadać. Bardzo się cieszę, że w ogóle tutaj jesteście, bo tutaj Instagram, Instagram pokazuje, jak się łączycie. Spotkamy się na kolejnym live'ie za tydzień, w piątek, również o godzinie jedenastej. A to, co jeszcze chcę powiedzieć, to to, że jeżeli ktoś ma ochotę zgłębiać temat koloru i jego wpływu na emocje, ale też właśnie tych osobowości, yy, przepraszam, tonalnych, to w cyklu wykładów Psychologia w projektowaniu wnętrz jest taki wykład Kolor a emocje. Ten temat pojawia się też w wykładzie Styl a osobowość, natomiast ja o ten wykład Kolor a emocje miałam dużo pytań, czy można go nabyć jako osobne nagranie, jako osobne szkolenie i umożliwiłam taką, umożliwiłam taką <laughs> możliwość. Jeżeli kogoś szczególnie interesuje temat koloru i psychologii koloru, to do niedzieli można uzyskać dostęp tylko do tego wybranego szkolenia. Nie trzeba kupować dostępu do całego cyklu tych wykładów. I jeżeli Cię to interesuje, to link do zakupu tego wykładu jest w bio. To już, już jest taki no, bezpośredni link do tego wykładu. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, tylko do niedzieli jest taka możliwość. Później już ten wykład jako osobne szkolenie zniknie i dalej tak jakby będzie dostępny w całym pakiecie Psychologia w projektowaniu wnętrz. A druga rzecz, którą chcę powiedzieć, to osiemnastego kwietnia będzie, odbędzie się takie szkolenie bezpłatne, webinar o tytule Jak urządzić wnętrze, w którym wszystko do siebie pasuje. Wszystko do siebie pasuje w cudzysłowiu. I też w przyszłym tygodniu będę Was na ten webinar zapraszać. Trzeba się będzie zapisać, to będzie wydarzenie bezpłatne. I po tym webinarze również będę Was zapraszać do programu Dom z charakterem, który właśnie oparty jest o teorię wnętrzarskich osobowości, w którym krok po kroku prowadzę Was przez taką moją metodę opartą też o ten system właśnie sezonalnych rodzin kolorystycznych. No ale o tym będę Wam więcej mówić dopiero po webinarze, który będzie osiemnastego kwietnia. Ale jeżeli ktoś ma ochotę na takie wydarzenie, na taki proces psychologiczno-wnętrzarski, bo tam się łączą ze sobą dwa światy w moich programach, no to zachęcam do tego, żeby tutaj śledzić informacje, no i przede wszystkim, żeby na ten webinar się zapisać.
Słuchajcie, no to e, bardzo Wam dziękuję. Mm, bardzo mi to spotkanie z Wami jakoś tak <laughs> poprawiło dzisiaj humor i mnie doenergetyzowało. Mam nadzieję, że coś wartościowego z niego dla siebie wyniesiecie. Ja tutaj tego live'a oczywiście zapisuję i widzimy się za tydzień. I myślę sobie, że za tydzień będziemy kontynuować temat z ankiety, czyli opowiem Wam właśnie o szarości we wnętrzach, a na przykładzie szarości o tym w ogóle, jak psychologia podchodzi do koloru i czym tak naprawdę jest psychologia koloru, bo na ten temat też jest dużo mitów, niezrozumienia i czasami nam się wydaje, że jest czym innym niż tak naprawdę jest. A teraz już życzę Wam pięknego piątku, pięknego weekendu i do zobaczenia za tydzień. Do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.